Zaczęcie ze streamowaniem nie jest wcale prostą sprawą. Musisz wiele rzeczy ustawić, troszeczkę się przełamać, a to stresik, a to coś tam. No ale to nigdy nie wychodzi tak 10 na 10. Ale co jeśli streamujesz i tak wewnętrznie czujesz, coś tu jest nie tak? A może nawet nie czujesz wewnętrznie, że coś jest nie tak, ale jednak kliknąłeś ten filmik, żeby zaczerpnąć jakieś porady. Siema, jestem Shiru i dzisiaj opowiem rzeczy, których polecam unikać streamując, szczególnie, że mogą one bardzo pogorszyć waszą transmisję na żywo. Więc jeśli jesteś zainteresowany, no to let's go! <laughs> Pierwszą poradą będzie fakt, nie patrz na licznik widzów. Matko, nie róbcie tego, Boże! Wasz stream powinien cały czas być angażujący. Jeżeli jakkolwiek macie gdzieś ten licznik, ukryjcie go. Cały czas trzeba mówić, prowadzić transmisję. Jak macie ten licznik, nawet nie wiecie, jak bardzo czuć wasze zaangażowanie, jak cieszycie się, jak więcej osób was ogląda, a ostatecznie, no jak jest ktoś stałym widzem i widzi, że troszeczkę bardziej się raz starasz, a raz nie, no to nie najlepiej wychodzi, nie najlepiej się to ogląda. Szczególnie, że widziałam parę razy, szczególnie <laughs> po moich znajomych, że potrafili się mega cieszyć, jak mieli 10 osób więcej, a następnej transmisji, licząc, że ci widzowie również wrócą, być zawiedzeni, czekać co chwilę, aż ktoś wejdzie. I też bardzo widać, jak komuś spadają ci magiczni oglądający i no widać, że się mniej starają. Widać, że nagle są jakoś tak zniesmaczeni, zdegustowani. Nie patrzcie na to, jeśli myślisz, że na ciebie to też nie działa, nie patrz. Nic to nie zmieni. Naprawdę, lepiej tego nie śledzić. Dobra, Shiru, przestanę, przestanę. Dobra, kolejną rzeczą, która jest mega niekomfortowa, a może się nie spodziewacie, jest rozliczanie widzów, że nie piszą na czacie. I to jest szczególnie u tych takich początkujących streamerów, którzy no niestety no chcieliby porozmawiać sobie z widownią, ale widownia ma ochotę sobie po prostu pooglądać. I na to no niestety nie ma jakiegoś większego rozwiązania. Możesz zadawać jakieś pytania, możesz zadawać jakieś takie retoryczne coś tam, czekać aż ktoś napisze, ale jeżeli jesteś jak, no widzę, że mnie oglądają teraz 3 osoby, napiszcie coś na czacie, przywitajcie się, no wywoływanie osób, które przyszły sobie wychillować bombę i posłuchać sobie was, pooglądać, ale nie angażować się w transmisję na żywo, no nie jest to długodystansowo fajne, bo przykładowo jak ja się tak speszę, no to nie wracam do takiego streamera, który mnie wywołuje albo rozlicza, dlaczego ja nie piszę u niego na czacie, bo ja często sobie transmisję na żywo odpalam na drugim monitorze, leci sobie i ja w międzyczasie sobie albo giercuję, albo robię jakąś pracę. No nie chce mi się zawsze pisać na tym czacie, więc jak ktoś jeszcze mnie wywołuje, no to jest dodatkowa frustracja po obu stronach, więc nie rozliczajcie widzów, dlaczego nie piszą na czacie. No nie jest to przyjemne na pewno. Mhm.
Następna porada jest czymś, co jest ciężko uniknąć, ale naprawdę warto postarać się. Nie zaznaczaj non stop, że się stresujesz. W sensie fajnie, rozumiemy, możesz raz to wspomnieć, ale jeżeli cały stream jesteś jak no stresuję się, mam dzisiaj więcej osób, stresuję się, stresuję się, no to w którymś momencie jest to już troszeczkę irytujące, więc staraj się może nie zaznaczać, że jesteś kulką stresu, postaraj się być taką lepszą wersją siebie, pewną siebie, bo takie osoby najlepiej się ogląda, takie osoby najczęściej już tam sobie idą dalej i są jak let's go. Fajnie raz na jakiś czas zaznaczyć, siema, to nie jest trochę komfortowe dla mnie, bla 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 bla, ale jeżeli to jest główny temat twojego streama, że ty się stresujesz, no to w którymś etapie widzowie no będą troszeczkę jak a, dobra, nic innego nie mówi, nic nie wnosi, idziemy dalej. No nie jest to najlepsze, no. Dobra, więc lecimy z kolejną poradą, bo skoro już tutaj zamykasz buzię i nie przestajesz marudzić, no to też nie zamknij buzi na cały stream, nie milcz non stop, wybieraj gry, w których zawsze możesz coś skomentować, no leć z vibe'em, ale no warto coś mówić. Jeżeli nie chcesz mówić o sobie, no to dobierz content tak, żebyś miał co powiedzieć, miała, no generalnie wiesz, odpalasz gierkę i jeżeli masz martwy czat, to żeby móc powiedzieć, o, w sumie tu widzę, że ta postać idzie tutaj, no to spoko, no to może pójdźmy za nią, albo lepiej, bierzesz, nie wiem, siekierkę i chcesz narąbać drewna gdzieś tam w lesie, przykładowo w Minecrafcie, no to mówisz, dobra, to ja pójdę teraz do skrzynki po siekierkę, pójdziemy po te drewno i te drewno wykorzystamy do tego, siego i owego. I już masz coś, co mówisz. Widz, który może nie ma ochoty jeszcze pisać, no to sobie posłucha, widzi, o, ta osoba pomimo, że nie ma jakiejś tam integracji, no to tak czy siak prowadzi tą transmisję na żywo i to się naprawdę przyjemnie ogląda. Bardziej myśl o streamowaniu jak o prowadzeniu filmiku na YouTubie na start, niżeli faktycznie na samej integracji, bo to ty robisz content, nie twoja widownia. Dobra, ale jeżeli już tak gadamy o tym czacie, no to upewnij się, że nie masz włączonego follower only czatu. Follower only chat naprawdę bardzo ogranicza ciebie. Jeżeli masz ochotę pogadać z jakimiś aktywnymi czatownikami, no to najlepiej wtedy to poogarniać w taki sposób, że ktoś może ciebie przetestować. Ja i moja widownia często chodzimy po innych i najpierw patrzymy, jak taki twórca ma vibe, piszemy i potem dopiero zostawiamy followka, bo jednak będąc aktywnym czatownikiem masz limitowany czas w ciągu dnia i szczerze, no mi się nie chce dawać followka, cofać followka. Jak mam ochotę przetestować, to jest bardzo dużo streamerów i jeżeli ktoś ma follower only, no to nie jest zbyt. Plus jest takie coś jak raid i jakiś twórca może przerzucić do ciebie swoją widownię pod koniec transmisji. I szczerze, ja mam zawsze takie niezręczne przeczucie, jak robię rajda do kogoś, kto ma follower only chat, ponieważ moja widownia czuje, jakbym wymuszała na niej zafollowowanie kogoś, żeby się przywitać, bo zazwyczaj po takim rajdzie ludzie są jak siema, ja z rajda, albo wiadomości rajdowe są na Twitchu i jest to zawsze bardzo niezręczne, jeżeli ktoś jest follower only, no rozumiecie, generalnie wymusza followki, a to chyba nie na tym polega. Streaming raczej ci tutaj zależy, żeby mieć aktywną widownię i wracającą widownię, więc nie wymuszaj, nie wymuszaj followów. Jeżeli ktoś będzie chciał, to go zostawi. No i powiedzmy, że już masz tą pierwszą swoją widownię i nie jest ona najbardziej kulturalna, a ty na przykład masz ochotę mieć kulturalną, no to nie naciągaj swoich granic dla widzów. Jakby to głupio nie brzmiało, to naprawdę zniechęca inne osoby, które mają taki delikatniejszy vibe do wejścia na twój stream, jeżeli zapełnisz sobie widownię trollami na start, a nie chcesz ich mieć, bo nie będą twoją grupą docelową. Nie wiem, robisz jakieś cozy gry i wchodzą ci trolle i zostają twoimi stałymi widzami, no to oni automatycznie często odstraszają inne osoby. Szczególnie, że no niestety jest to często taki typowy małpi gaj, jak ja to widzę. I no, jeżeli widzę streamerkę, która jest spokojna, albo streamera, który jest spokojny i potem widzę, że czat no kompletnie małpiarnia, to mi się nie chce w to wchodzić, bo nieraz miałam sytuację, że weszłam i pisałam coś spokojnego, jeszcze zostałam wyśmiana przez tą całą stałą widownię streamera i tak poczułam się dosyć niezręcznie, więc jeżeli masz regulamin, to napisz na 100%, upewnij się, że ten regulamin jest zgodny z twoimi zasadami i że go egzekwujesz. Ja rozumiem, że na początku ciężko jest o widownię, ale no trzeba o to dbać, trzeba o to dbać. No i kolejna porada, nie dawaj dziwnych emotek do 7TV, jeżeli nie są to emotki, które sam byś użył albo użyła. No generalnie przyznam się, że nieraz miałam coś takiego, że wchodzę do kogoś, 7TV to jest taka wtyczka, więc mogę sobie zobaczyć dodatkowe emotki i widzę nagle emotki 18+, trochę takie, które by nie przeszły na danej platformie i czuję się dosyć niezręcznie i no tu musicie zadecydować to, co was reprezentuje. Pamiętajcie, jeżeli ktoś wejdzie na wasz stream i zobaczy jakieś dziwne emotki, no to tak was odbierze, nawet jeśli wy takiego kontentu nie robicie, więc tu zaznaczę, dobieraj emotki w taki sposób, w jaki byś sam chciał, żeby po prostu używać u siebie na streamie. Jakby jeżeli dodajesz jakieś losowe memy, emotki, które kompletnie nie oddają vibe'u, mogą odstraszyć ludzi, więc dobieraj je mądrze.
No i kolejny podpunkt będzie też do reprezentowania ciebie, czyli nie dawaj byle komu moderacji, nie dawaj byle komu VIP-a, nie dawaj byle komu też opcji streamowania z tobą, bo tak jak ludzie to zobaczą, tak to po prostu ciebie zapamiętają. Ja osobiście czuję się troszeczkę niezręcznie w momencie, kiedy VIP czyjejś społeczności wyzywa innych uczestników na czacie przykładowo. Ale no to może ja. Jeżeli macie ochotę, no to pamiętajcie, trzeba na to uważać. Plus pamiętajcie, jeżeli dacie komuś VIP-a, moderatora lub dacie opcję streamowania, jeżeli odbierzecie mu tą opcję później w przyszłości, ta osoba może się obrazić i ciężko jest tego uniknąć. Więc naprawdę, dobierając to na start, jakoś tak bardziej krytycznie, macie szansę faktycznie jakoś to ogarnąć. Plus, jeżeli wchodzę do streama, gdzie ktoś streamuje z kimś, kto no ewidentnie wygląda to jak typowa rozmowa z Discorda, a nie transmisja na żywo, no to nie szczególnie mi się chce integrować też. I tu też fajnie byłoby ogarnąć, bo rozumiem, jak macie ochotę po prostu sobie postreamować rozmowę z ziomkiem, ale zastanówcie się, czy to na pewno jest content, który chcecie robić. Mhm. Dobra, ale kolejną rzeczą, jaką trzeba unikać, i dla mnie to jest oczywiste, ale no, nie reklamuj się u innych. Tak samo pilnuj, żeby twoja widownia nie reklamowała ciebie u innych, bo to jest co najwyżej niezręczne, póki streamer nie zapyta. Jakby przychodzi do ciebie taki anon i mówi, no siema, siema, a dobra, to ja jednak idę odpalić swojego streama. I takie okej. I tak tylko to robi, no to jest dosyć niezręczne. Jakby unikaj promowania się u innych, ponieważ inni twórcy też mogą do ciebie jakieś mieć negatywne emocje i potem mogą mnie rzucić rajda czy coś. Staraj się, żeby wyszło to naturalnie. Mhm. No i ostatnia rzecz, nie streamuj bez celu. Uznacz sobie jakiś cel, dla którego twój widz ma cię oglądać. Dlatego, że fajnie prowadzisz transmisję, dlatego, że coś tam, dlatego, że lubi gierkę. Musisz uznaczyć cel oglądania ciebie przez widza. Bo jeżeli twoim głównym celem jest zarobić pieniądze, to co masz do przekazania dla widza? Musisz ustalić cel dla przekazania dla widza. Czy to będzie wiedza, czy to będą porady, czy to będą jakieś po prostu dobre żarty. No musisz to ustalić, co dajesz od siebie dla widza, bo jeżeli streamujesz bez tego, to często jest ciężko, bo twoje transmisje często nie prowadzą do niczego konkretnego, więc ustal swój cel. Nie rób tego tak o z vibe'em. Ja się przyznam, że na start moim celem było przekazywanie moich rysunków do widowni. I tak cel może się w przyszłości zmienić, bo teraz mam ochotę po prostu prowadzić dobrą <laughs> Dobry pokój do pogadania, just chattingowania, just yapowania, co na początku było dla mnie ciężkie, ale tak, rozwinęłam się w tym, więc tak stwierdziłam, że polecimy z tym. Więc mam nadzieję, że Wam pomogłam. Mam nadzieję, że unikniecie tych błędów i mam nadzieję, że nagram kolejne filmiki, bo kurczę, takich rzeczy, które trzeba robić i nie trzeba robić, jest jeszcze całkiem sporo i chciałabym z Wami je omówić. Jeśli macie jakieś tam pomysły, jakieś porady dla mnie, to również zapraszam do sekcji komentarzy, bardzo mi pomożecie. No i do następnego, do zobaczenia na streamach, które streamuję zazwyczaj we wtorki, czwartki oraz w niedzielę. Zapraszam na Discorda i let's go, bye bye!